Nanga Parbat. Gra od wydawnictwa Foxgames. Bardzo dziękujemy. Ciekawa produkcja, ponieważ jedno, że się wspinamy na górę, tak, w Himalajach, natomiast druga rzecz, że gra logiczna dla pary swego czasu nominowana do Golden Geeka dla najlepszej właśnie gry logicznej, nie, najlepszej gry dla pary właśnie była nominowana. Dla dwójki, tu od 14 roku życia, dla mnie to jest zawyżone stwierdzenie, około pół godziny zabawy. No i oglądamy, jaka jest gra. Czyli tak, na planszy będziemy wystawiać zwierzątka, ludzika. Tu widać, że będziemy sobie wybierali, tak, będziemy dawać tych naszych szerpów i zwierzęta zbierać. I gramy o obozy, rywalizujemy o różne zwierzęta w naszej kolekcji, identyczne zwierzęta. I zwierzątka nam dają określone tutaj zdolności. Tu kto u nas wydaje i kto za granicą. I oglądamy wnętrze. Więc tak, plansze indywidualne. Różne zwierzęta, no dla nas egzotyczne, tak? Bo to są lampart śnieżny, tar, piżmowiec, jak, nachur, panda czerwona. Pandę czerwoną można spotkać w niektórych zoo. I tak, tego jak przeciągniemy w dół, to mamy zamiana ludzików za sąsiadujących. Tego w dół to sąsiadujący za zwierzątko. Tu wymiana zwierzątek gdziekolwiek na planszy. Tutaj przemieszczanie tego ludzika, który odblokowuje nam te poszczególne tutaj elementy. Tu widzimy punkcik dla tego, kto przegrywa. A tutaj widzimy, że to jest Joker, tak? I tu dla kolejnego planszetki są dwustronne, ale to jest, z tego mi się wydaje, to samo. Teraz plansza. No i widzimy, tu mamy 6 tych elementów, w każdym jest też 6 pól. Tu idzie nam tak ciekawie punkt, zaraz, tak idzie nam tak. Tak nam ta punktacja idzie, nietypowo. Tu widzimy to zielone, tak? Od 2 do 7 obozów, od 3 do 8 różnych zwierzątek, przekreślone łapki, a tu tych samych zwierzątek. Pudełko trochę okrojone, a szkoda.
Co my tu widzimy? Wybierz zwierzę z regionu przewodnika, czyli tego żółtego. Umieść w tym miejscu spinacza. Przenieś przewodnika i buduj obozy, by zdobyć punkty. Używaj zwierząt, by wykonywać akcje specjalne, czyli z tych naszych planszetek własnych. I teraz oglądamy jeszcze, co my tu mamy w środku. Momencik. I mamy tak. Może stać, może leżeć. Pewnie żeby leżało, to będzie wygodniej. To oczywiście losowo sobie umieszczamy. Tu ta panda. To bardzo ładnie to wygląda. Tak. Wszystkie umieściłem? Chyba wszystkie, mi się wydaje. Każdego po jednym. Teraz tak, te nasze namioty i ci szerpowie. No i są namiociki, tak. Kosteczki do tego punktowania, żeby tu je stawiać, no i przesuwać. No i ten żółty, tak, przewodnik, chyba on się nazywa, dla zaznaczenia tych flag. A tu jeszcze mamy naszych ludzików, szerpów. My sobie to obejrzymy. To są nasi szerpowie, tak. To wszystko jest takie generalnie malutkie, ale każdy no, pionek jest taki indywidualny, tak? Jest skrojony idealnie, żeby przypominał dane zwierzę. Więc może i małe, ale no, każda rzecz jest inna, każda rzecz jest ładnie wykrojona, tak? Specjalnie to jakiś nie jest taki masowo robiony, tylko pod tą grę typowo. To wygląda jak wszystko tak należy, jak te zwierzęta w opisie, tak? Tak to ma wyglądać. Pionki też takie w sumie nietypowe. Bo normalnie te miple, tak, są trochę inne od tych. Namioty też ładnie to wygląda. No fajnie, fajnie tutaj zrobiona ta gra jest, tak? Z wyglądu naprawdę kapitalna. Nie zajmuje to wiele miejsca. A i technicznie wydaje się, że będzie dobre. W końcu też nagrodę zdobywało, tam nominację. I jest tak ładnie zrobione, że to wszystko w drewnie i wszystko tak fajnie wykrojone, że się powinno spodobać odbiorcy. Nawet takiemu młodszemu, chociaż niby od 14 lat, ale to tak naprawdę z tym 14 lat to często różnie bywa. Nanga Parbat. Dzięki.